Cześć, dobry wieczór. Dzisiaj już trzeci dzień z rzędu mam totalnego lenia i najchętniej nic bym nie robił, ale nie jest to możliwe. Wczoraj i dzisiaj od rana pomagałem ojcu przy różnych pracach fizycznych, no i później oczywiście inne sprawy też doszły, trochę sprzątania w mieszkaniu, jakiś tam zlew, zmywarka, pralka, sprzątanie w garażu, sprzątanie w samochodzie, więc trochę jeszcze zadań pracy było. Staram się pomimo tego oczywiście gdzieś tam lenić. Ale wczoraj opowiadałem Ci o swoich rozterkach, o tym, jakie mam wątpliwości, pytania, jakie sobie zadaję, na które szukam odpowiedzi. Nie znalazłem ich wczoraj, ale dzisiaj oczywiście kontynuowałem i wydaje mi się, że mam pomysł, jak sobie poradzić z tym vlogowaniem. I teraz mm, opowiem Ci najpierw o tym, jakie były założenia i jak wygląda to teraz. Otóż na początku, kiedy zaczynałem vloga, zakładałem, że będę robił taką relację z dnia, będę montował odcinek, wrzucał go do internetu i to będzie taki zamknięty cykl. I widzę, że to sprawia kilka problemów. Przede wszystkim um, opowiadanie wymaga ode mnie, żebym przypominał sobie, co robiłem, a kiedy jestem w dużym skupieniu, to później nie pamiętam de facto, co robiłem, tylko troszkę pracuję jak komputer, który wyrzuca z pamięci rzeczy, które już ma zrobione. To jest jeden kłopot. Drugi kłopot to to, że um, kiedy nagrywam, to chcę się zmieścić w ciągu dnia w biurze, dnia pracy, dlatego że jeżeli mam montować materiał w domu, to zajmuje, zabiera mi to więcej czasu, dlatego że są po prostu gorsze warunki do tego. Potrzebuję skupienia, ciszy i tego w domu nie mam. Kiedy ma-, montuję wieczorem materiał przed wyjściem z biura, to z kolei czasem przychodzę do domu tak późno, że Jagoda już śpi i to nie jest też dobre rozwiązanie. Jeżeli z kolei montuję ten materiał w domu, a jest z tym trochę roboty, dlatego że to jest tak, muszę wziąć te wszystkie filmy, które nagrałem, złożyć w jedną całość, całość, a więc pociąć je tam, gdzie trzeba, uciąć różne końcówki, których nie chcę, podłożyć ścieżkę dźwiękową, za-, zaaplikować pewne efekty, jakieś wyciszenie, wygłuszenie, przejścia i tak dalej. I dopiero później nastawiam renderowanie, czyli takie generowanie jednego pliku, który dopiero po wyrenderowaniu będę wrzucał do internetu. To renderowanie trwa trochę, powiedzmy około pół godziny, później wrzucanie, w zależności od wielkości materiału, może trwać kilka minut nawet do internetu. I zdarzało się już tak, że e, zaczynałem o dwudziestej drugiej, a kończyłem o północy i odcinek przykładowo z trzeciego grudnia wrzucałem czwartego grudnia pięć minut po, po północy. To mnie irytowało, dlatego że YouTube daje taką punktację za to, co robi powiedzmy twórca. No i jeżeli nie ma regularności w publikowaniu, to te punkty są mniejsze. Jeżeli z kolei też wrzucę, a wrzucę jakiś film do sieci i ludzie mają, moi subskrybenci mają ustawiane powiadomienia o tym, że ja wrzuciłem jakiś nowy materiał i jest północ, to jest szansa na to, że już śpisz jako subskrybent i możesz nie otworzyć od razu tego filmu. YouTube też to widzi i stwierdza, ach, kurczę, ktoś nie jest zainteresowany jednak tym materiałem, na który się zapisał, więc nie jest on aż tak wartościowy, nie jest on tak ważny dla niego. Więc ta godzina publikacji też nie jest najlepsza. I teraz e, rozważając to wszystko, do czego doszedłem? Otóż nie jest to jakiś ostateczny pomysł i w związku z tym, jeżeli masz jakieś pomysły, bez względu na to, czy teraz, na tę chwilę, czy po wysłuchaniu tego mojego pomysłu, jeżeli masz jakieś pomysły, to śmiało pisz je tuż pod tym wideo w komentarzach, dlatego że to też jest istotne. Wszelkie lajki, wszelkie komentarze dla każdego twórcy, który wrzuca na YouTube'a, są są istotne, bo to też daje pewne konkretne punkty. I dzięki temu, jeżeli ma się wysoką punktację od YouTube'a, to YouTube promuje te nasze filmy. Dzięki temu mamy większą oglądalność i to się tak e, robi z tego taki efekt kuli śnieżnej. No ale do rzeczy, jaki to jest pomysł? Otóż e, przyszło mi do głowy, że zamiast robić tak, że będę dokumentował, czy też opowiadał i wrzucał odcinek tego samego dnia, zrobię tak, że odcinek z danego dnia będę wrzucał dnia następnego. Co mi to daje? Otóż przede wszystkim nie muszę się spinać, żeby montować tuż przed wyjściem z biura, nie muszę się spinać, żeby montować tego samego dnia, a więc od razu dochodzi mi pewna możliwość. Mogę nagrywać tuż przed pójściem spać. Jeżeli to jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, jeżeli jest to godzina pierwsza w nocy, to nadal mogę nagrywać i nie martwić się, że nie zdążę wrzucić danego dnia tego odcinka, no bo i tak jest założenie, że wrzucam następnego. Będę wrzucał tak, żeby publikacja była około dziesiątej rano, po to, żeby też zwiększyć tą um, otwieralność mojego filmu tuż po powiadomieniu o tym, że przyszedł nowy odcinek. Wierzę, że około dziesiątej rano będzie ta otwieralność większa, ale oczywiście przekonam się o tym. Um, no i dodatkowo dzięki temu będzie to też tak wyglądało, że nie będę się musiał skupiać na tym, aby pamiętać, że muszę mm, zmontować. To zawsze był jakiś dodatkowy stres. Teraz po prostu będę musiał co pół godziny, co godzinę coś dokumentować, czym się zajmuję. Dzięki temu też bez tego stresu będę mógł się bardziej skupić na zadaniu, co powinno zwiększyć efektywność mojej pracy nad tymi najważniejszymi zadaniami i o to mi też chodzi. Założeniem jest, że montaż i publikacja będą pierwszym zadaniem każdego dnia.
Um, więc to też nie będzie kłopot. Będę to robił jako coś pierwszego, a nie ostatniego. Tyle z tego pomysłu. Um, jeszcze muszę się z tym przespać, jak już chyba powiedziałem, ale jeżeli masz jakieś komentarze, to tak jak mówiłem, komentuj. E, chętnie poznam Twoją opinię na temat w szczególności tego pomysłu, bo może masz jakiś dobry pomysł, który zaaplikuję. Nie, na pewno nie jest tak, że jak tylko ktoś się podzieli ze mną swoim pomysłem, to od razu go wdrożę, bo musi on ze mną rezonować, musi być adekwatny do moich potrzeb w tym zakresie, ale jeżeli tylko będzie, to będę ogromnie wdzięczny, jest na to szansa, więc śmiało pisz i widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć.